Witam i zapraszam na gawędę poświęconą afirmacjom Jam Jest w kontekście no, możliwości usprawnienia tej techniki afirmacyjnej, czy tych afirmacji, poprawienia ich. Jest wiele osób, które mówi, że doskonałych tekstów, doskonałych afirmacji się nie poprawia. Za takie uważane są właśnie afirmacje Saint-Germaina, znane pod nazwą Jam Jest. Proszę Państwa, no, wiele osób już wielokrotnie przekonywało mnie do tego, że nie da się poprawić pewnych rzeczy. No, nie jest to możliwe, jest to wręcz szkodliwe. Ja mam prywatnie inne doświadczenia i poprawić można zawsze każdy tekst, ulepszyć go. No, nawet ten, który uważany jest za doskonały, zrobić jeszcze lepszym. Możemy sobie to przemodlić, możemy się dopytać, jak to zrobić. No, co można zrobić z afirmacjami Jam Jest? Można je zamienić na słowo miłość. Pokażę Państwu kontekst, pokażę Państwu różnicę. Wyszło to całe zamieszanie, czy może idea zamiany tego słowa, tych słów jam jest na słowo miłość z moich prywatnych doświadczeń. Ja przez trzy dni afirmowałem sobie, powtarzałem te, te afirmacje, jest ich kilkaset. I no, trzeciego dnia gdzieś przyszło jakieś takie wewnętrzne tąpnięcie, że coś tu jest nie tak. Zostawmy to, zastanówmy się, przetrawmy, jak to, jak to wygląda, no bo tak naprawdę no, w języku polskim nie jest to takie czytelne, co y, zauważyło wiele osób, nie jest to zrozumiałe kontekstowo, no nie wiadomo, o co chodzi w tym słowie, w tym, w tym zestawie słów jam jest. No i to, to mocno mnie poruszyło właśnie ta wątpliwość, ale dopiero po trzech dniach afirmowania. No i taki chodziłem skwaszony. Co z tym zrobić, co z tym zrobić, szkoda, bo teksty ładne. Zamień słowo, te słowa jam jest na słowo miłość. Proszę Państwa, powstała perełka literacka, powstała rzecz niebywała, bo ja później z tym tekstem, jak mówię, jest to kilkaset afirmacji, no, pół godziny nagrania można z tego stworzyć. Powstała z tego piękna modlitwa, która dała mi bardzo wiele.
Ja nie zrobiłbym dwóch bardzo ważnych wówczas rzeczy, dwóch spraw nie rozwiązałbym w sposób właściwy, gdyby nie wypełniała mnie ta miłość, która no, przyszła do mnie na skutek afirmowania afirmacji Saint-Germaina. Proszę Państwa, jeszcze tutaj taka książeczka leży obok mnie. Napisał ją pan Spalding, o ile dobrze wymawiam, Nauka i życie mistrzów Dalekiego Wschodu. Proszę Państwa, kupiłem sobie tą książkę reklamowaną przez, no, przez wiele osób i ku mojemu wielkiemu zdziwieniu książka napisana czy skończona była jej zapis w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku i tu znajdujemy w tej książce, <coughs> przepraszam, cały szereg afirmacji Saint-Germaina, które są przypisane właśnie tym, tym afirmacjom. No, można domniemać, że ktoś w świecie astralnym, na poziomie dusz zmanipulował, zebrał jakieś złote myśli i przedstawił je właśnie w kontekście, w kontekście afirmacji Jam Jest. Teksty są niektóre piękne literacko, zdania bardzo ładne i warto sobie z nich skorzystać. Ja uważam, zamieniając właśnie te słowa na słowo miłość. Pokażę Państwu kontekstowo, jak to by wyglądało. Miłość jest Bogiem w moim działaniu. Jam jest, zamieniam, jam jest Bogiem w moim działaniu. Miłość jest potężną energią spalającą wszystkie ograniczenia i każdą niemoc. Jam jest, alternatywnie, tak? Potężną energią spalającą wszystkie ograniczenia i każdą niemoc. Cieszę się obecnością miłości w moim życiu. Miłość jest zwycięską inteligencją rządzącą w moim życiu. Miłość jest niezwyciężoną energią wokół mnie. Miłość chroni mnie, prowadzi tak, że zawsze jestem bezpieczny. Miłość jest doskonałością przejawiającą się w moim ciele. Miłość jest tutaj zawsze i wszędzie. Miłość działa natychmiast. Miłość patrzy na świat poprzez moje oczy, poprzez moje serce, słucha poprzez moje uszy. Miłość jest bramą, której żaden człowiek zamknąć nie może. No, proszę Państwa, zamieńmy te słowo miłość tutaj na, na zestaw Jam Jest, zestaw Saint-Germaina. Mamy wtedy zupełnie inny kontekst, zupełnie inne doświadczenie, zupełnie inne skutki. Dlaczego tak?
Proszę Państwa, miłość jest w sercu. Natomiast to, co w języku polskim bądź w innych językach tłumaczy, a także osoby znające język czy promujące tę ideę jam jest, no, podnoszą, że to tylko w języku polskim jest to źle tłumaczone. A tak naprawdę w innych językach jest dokładnie to samo. Nie podnosi się energetyka, nie otwiera serca. Ja powiem tak, że no, to, że moje serce, czy energetyka już dawno zostało otwarte, to jest dla mnie oczywiste. Natomiast nie wszystkie osoby, nie wszyscy ludzie mają tę energię otwartą. I kiedy latem zeszłego roku, czyli dwa tysiące piętnastego, robiłem warsztaty, po bodajże po pięciu modlitwach, które trwały około dziesięciu minut, czyli tak, no powiedzmy, mogło to być godzinę bądź e, może półtora godziny modlitwy do Boga z użyciem słowa miłość, światło. E, po, po może półtora godzinie takich modlitw przez dwa dni zobaczyłem, jak u jednej no, z osób, które przyszły na spotkanie warsztatowe, pojawiło się coś niezwykłego dla mnie. Podejrzewam, że i dla tej osoby. W organizmie, czy powiedzmy w energiach, pojawiła się soczewka, która miała długość, no powiedzmy, mojej ręki, tak? Czyli jakieś osiemdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów. Soczewka tej grubości dwóch palców, może trzy cztery centymetry. Proszę Państwa, otworzył się czakram serca akurat. Na kolejnych warsztatach, kolejnej osobie. No nie wszystkie otwarcia czakramów oczywiście obserwowałem, ponieważ no, wzrok się mógł gdzieś obrócić. Samo otwarcie trwało y, kilka sekund. Y, nie dalej jak tydzień temu na kolejnych warsztatach otworzyła się czakra sakralna lub czakra, przepraszam, czakra druga. Rozświetliła się pięknie również soczewka długości około osiemdziesięciu czy sześćdziesięciu centymetrów, szeroka na dwa trzy centymetry. Widok piękny, ale można strawić życie, takie jest moje tutaj twierdzenie, że można strawić życie afirmując coś, co nie odnosi się do miłości, co nie ściąga światła, co nie zaprasza no, tej obecności miłości do nas, a jest tylko afirmacją, no, pięknymi tekstami.
Prawda, to są piękne teksty, ale no nie dające nic nikomu. Alternatywa dla miłości, która jest proponowana w technice Saint-Germain, ja nie, nie proponuję, nie proponuję Państwu tej techniki mm, Jam Jest, ale przedstawiłem kilka afirmacji z użyciem słowa miłość. Teraz powiem to samo z, z frazą jam jest. Tak? Cieszę się z obecności jam jest w moim życiu. No proszę Państwa, cieszę się z obecności miłości. Jeśli ktoś z Państwa miał dzieci małe, czy pamięta może jakieś swoje doświadczenia z dzieciństwa, to no przynajmniej ja bardzo miło wspominam dzieciątko, które skrobało się na ręce, które się przytulało, które przychodziło, mówiło coś do mnie z miłością, z otwartością, światłem. Proszę Państwa, gdyby no, to dziecko, czy ja do tego dziecka podchodził, gdybyśmy podchodzili do siebie z poczuciem jam jest, no, a pogrzebali gdzieś tę miłość, no, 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 to moje życie, czy powiedzmy dzieciństwo wyglądałoby zupełnie inaczej. Podobnie u wielu osób. Jam jest, jest niezwyciężoną energią wokół mnie. No, pytanie, co to, co to jest, to to jam jest. Alternatywa. Miłość jest niezwyciężoną energią wokół mnie, światłem, pancerzem, który mnie ochrania, tarczą, która mnie broni. No miłość rozumiem. Przy czym mam, mam pewną niewiedzę, czy miłość boska powinna być różowa, wyrażana w sercach, czy, czy złota. No ja widzę złotą. Róż się pojawia, ale ja widzę złote i nie chciałem tutaj Państwu jakichś błędnych informacji przekazać bądź powiedzieć nieprawdy. Ja tego nie wiem, ale mm, pancerz w odniesieniu do miłości jest błędnym określeniem, ponieważ pancerze są kodowane. Natomiast no, miłość po prostu ma takie funkcje, tak? Bóg tą swoją miłością, czy, czy my darząc kogoś miłością, no chronimy tę istotę, tak? Wspieramy, dajemy, dajemy komuś miłość. Komuś jest przyjemniej, nam jest przyjemniej. Hmm. Miłość jest doskonałością przejawiającą się w moim ciele, życiu, umyśle. Jam jest, jest doskonałością przejawiającą się w moim ciele, życiu, umyśle. Poza tymi dwuznacznościami, no, wyafirmuję sobie, że ja jestem. No jestem, proszę Państwa. No nie muszę sobie tego uświadamiać. Ja jestem. Ale mam duszę, która też jest. No też nie musi sobie tego uświadamiać, bo ona jest.
Tak. Może nam brakować, czy może mnie i mojej duszy brakować porozumienia. Państwu może brakować porozumienia z własną duszą. No więc co trzeba dać? No trzeba dać jam jest, czy przejawić miłość. Czy dać tę miłość, okazać miłość własnej duszy, przytulić ją, zwizualizować, ukochać takiego Sławka, jak ja bym chciał, no to bym sobie takiego drugiego siebie wizualizował, że, że jest nam miło, przyjemnie, mówił tej duszy, że ją kocham, a nie jam jest. Miłość patrzy na świat poprzez moje oczy. Jam jest patrzy na świat przez moje oczy, słucha poprzez moje uszy. Co to znaczy? Nic, proszę Państwa. Ale jeśli ja pozwolę, aby Bóg czy miłość Boża wyrażały się poprzez moje oczy, słuchały pięknych słów, pięknej muzyki poprzez moje uszy, może się zmienić Państwa gust muzyczny. Możecie Państwo przestać oglądać dziennik telewizyjny, czy jakieś programy, filmy o nastawieniu destrukcyjnym, gdzie są emocje. To ta zmiana może pojawić się automatycznie, no bo miłość wyraża się przez nas. Tu mamy tak. Następna afirmacja. Jam jest obecnością dominującą, która utrzymuje kontrolę mojego umysłu i ciała na zawsze. Proszę Państwa, ta afirmacja jest tutaj niebezpieczna według mnie, ponieważ yy, ceduje w czyjeś ręce yy, kontrolę nade mną, nad moim umysłem. No i jeśli ktoś wie rzeczywiście, co to jest ten jam jest, no to proszę bardzo. Znaczy ja nie zachęcam, ale na własną odpowiedzialność może, ale, ale no, miłość jest obecnością dominującą, która utrzymuje kontrolę mojego umysłu, ciała na zawsze. No to mi się podoba. Miłość jest obecnością mistrzowską, która kontroluje zawsze i zawsze zwycięża. Jak zwycięża miłość, proszę Państwa? No, wszystkim dzieje się dobrze. Najprostsze wytłumaczenie. Przy jam jest, no już bym tego bał się użyć. I afirmacja taka, że jam jest, jest najwyższym autorytetem i Bogiem w działaniu. Proszę Państwa, Bóg jest Bogiem. Boża miłość może być najwyższym autorytetem i Bogiem w działaniu. No to, to, to jak dla mnie, jak najbardziej czytelne i akceptowalne. Afirmacja taka. Miłość jest Panem mojego świata. Miłość jest zwycięską inteligencją, która nim rządzi. Można sobie tutaj dodawać też słowo Bóg, Boża miłość. Tak? Bóg jest zwycięską, Bóg, miłość Boga jest zwycięską inteligencją, która rządzi moim światem, umysłem, życiem, która dominuje w moim działaniu, we wszystkich moich sprawach, uczynkach, myślach. Bogactwo jam jest przejawiam zawsze i wszędzie. Proszę Państwa, no Nie wiem, czy ktoś może poza autorami tej koncepcji Jam Jest napełnił sobie kieszeń finansowo, ale przez afirmację miłości no, rozświetli się serce. Tak? Czyli nie będziemy czuli blokady, nie będziemy mieli blokady na przyjęcie czegoś więcej, co by ta miłość chciała nam dać. No, przyjęliśmy trochę, to chce więcej miłości, ktoś chce więcej, jam jest, ale poniesie tego no, jakieś tam efekty. Miłość gwarantuje mi radosne życie z nadmiarem pieniędzy. Na próbę możemy sobie tutaj przeafirmować, wsadzić w słowo jam jest, czy powiedzmy w tę miłość, dowolne bóstwo. Państwo możecie sobie zrobić takie ćwiczenie, te bóstwa wschodu, zachodu um, użyć jako zamiennik, no i na przykład tam mówić, no, Zeus działa natychmiast, albo miłość boska działa natychmiast. Krishna patrzy na świat poprzez moje oczy. Albo miłość patrzy na świat poprzez moje oczy. Albo, proszę Państwa, Dionizus gwarantuje mi radosne życie z nadmiarem pieniędzy. Jam jest gwarantuje mi życie radosne z nadmiarem pieniędzy. No, jak ktoś sobie to przepracuje, zrozumie ideę, to może właśnie no, pragnąć w zasadzie tylko tej, tej miłości. Tak mi się wydaje. Używanej oczywiście w afirmacjach, no i przejawianej we własnym życiu. Kocham pieniądze, przejawiam dostatek, bo wypełnia mnie, no co, ja powiem, że miłość. Ktoś może powiedzieć, że jam jest. Moje promienne serce zawsze i wszędzie rozświetla e, miłość Boga, światłość. No, odpowiednik afirmacyjny, jak ktoś woli. Jestem świadomy obecności miłości we mnie. Jestem świadomy obecności miłości Boga we mnie i jej przejawień, boskiej opieki, boskiej ochrony. Ktoś może użyć tutaj słowo zamienne. Natura miłości jest taka sama, jak jej rezultat. Bardzo ładna afirmacja, nie pochodząca z afirmacji jam jest, ale można sobie tutaj spróbować zamienić i, i, i posłuchać, jaka jest, jaki jest kontekst. I miłość. Bóg jest miłością, która rozświetla życie każdej istoty, gdy na świat przychodzi, gdy żyje, gdy cieszy się, gdy raduje.
Piękny tekst, nie do podrobienia. Tu ja uważam, że nie ma żadnego zamiennika. Co to znaczy rodzić się w bólach, bądź rodzić w bólach? Wiele kobiet pamięta. Część, no, może młodych dzieci jeszcze, czy, czy noworodków jeszcze to pamięta. Poczucie braku miłości matki, braku miłości, braku wsparcia może być bolesne i może być dominujące. Jeśli użyjemy tu jakiegoś zamiennika lub odpowiednika do słowa miłość, miłość Boga w kontekście. Życzę Państwu przejawiania miłości w każdej chwili Waszego istnienia. Dziękuję.